Hej, hej! Przed Wami Gra w nigdy i część pierwsza autorstwa pana Jeffery'a Deavera od wydawnictwa Prószyński i S-ka. I premierę ta książeczka miała 2 czerwca 2020 roku. I słuchajcie, powiem Wam, że jest utrzymana w dość sporym napięciu. I tak, na początku czułam, jakbym oglądała tutaj Titanica. Była scena z tonięciem i ta obrzydła woda, która zamierzała pochłonąć uwięzione tam dwie osoby. Następnie mamy przeskok do 2 dni wcześniej i później akcja nieco jest opisana na bieżąco. Tak naprawdę do samego końca nie wiadomo, co i jak się potoczy, gdyż autor funduje nam totalny zawrót głowy. Wydarzenia, które wskazują na jedno, okazują się być niezłą zmyłką, której akurat nie braliśmy pod uwagę. Mamy tutaj bardzo dużo zagrywek psychologicznych, zakręcone wydarzenia, po czym rozmowa na ich temat w zupełnie innym kontekście. Sięgając po tę książkę, czułam, że to będzie coś niezwykłego i powiem Wam, że wcale się nie pomyliłam. Mam taki mały cytat. Nigdy nie ufaj internetowi. No, pewnie się zastanawiacie, co ma z tym wszystkim wspólnego internet. Może zdradzę, może nie. Słuchajcie, to będzie takie kogoś przesłanie, które powiem Wam, że sprawdzi się tutaj w kilku sprawach. Fajne było to, że ja, kochająca książki, również tutaj czytam o osobach, które właśnie chętnie je pochłaniały. Nie tylko dorośli, ale i dzieci. Bardzo lubię, kiedy te motywy są w dziełach poruszane. Jednak tę powieść należy traktować jako troszkę najgorszy horror, gdzie nie ma przed nim odwrotu. Kiedy zaczniesz czytać, nie będziesz w stanie przerwać. Jedynie takim malutkim minusikiem jest tutaj, jak widzicie, nieco mniejszy druczek. A dość nowym doświadczeniem dla mnie była tutaj fabuła, gdzie narrator zadawał nam sporo pytań, wzniecając i naszą wyobraźnię. Jakoś tak z tymi pytaniami to zawsze mówię, bohaterzy coś się spytali, ktoś im odpowiedział, a tu nie. Tutaj narrator nas pytał. Ciekawe, czy czekał na naszą odpowiedź. <laughs> Strach był tutaj taki dość namacalny. Nawet najzwyklejsze wydarzenia zmieniały się w walkę o przetrwanie. Zaginione osoby niemal rozpływały się jak płatek śniegu na dłoni. Powiem Wam, że może nie. Jakim w sumie trzeba być psychopatą, żeby porywać takie osoby? No, nie chcę Wam zdradzić o kogo centralnie tu chodziło, ale no raczej jego serduszko jest twardsze niż głaz. Dodatkowo wkroczycie też w świat gier komputerowych, które totalnie stracą na swojej zwykłości, kiedy tylko przeczytacie tą powieść. A jeśli jesteście ciekawi, czy ktokolwiek z osób zaginionych się tutaj odnalazł, no i w jakim stanie, cóż, zostaje mi tylko zaprosić Was do lektury. Powiem Wam, że według mnie jest warta poświęconego czasu i wydaje mi się, że inaczej spojrzycie na wiele spraw, nie tylko dotyczących właśnie samych gier.
Nie wiem, w której kolejności mi się tylko te filmiki prześlą, ale taka niebieska książeczka, niebieska okładka, bodajże do jutra będzie częścią drugą, to jest część pierwsza. Jak mówię, zależy jak jest u mnie w domu z zasięgiem, przesyłam ich w tym samym czasie, ale nie zawsze w tym samym czasie po prostu dochodzą. Także tu mamy część pierwszą, niebieska będzie częścią drugą. Nie mam tutaj raczej opisanej, nie, bo niekiedy są właśnie zdjęcia na tyle, ale tutaj akurat nie ma. Więc cóż, zapraszam Was do wspaniałego świata kryminału i troszeczkę horroru, gdzie naprawdę postacie będą, <clears throat> może nie postacie, sprawa tych postaci, które się tutaj pojawią i to, jak będą traktowane i to, w jakim stanie będą, no będzie troszeczkę takim małym szokiem. Dlatego książka jest niezwykle przez to ciekawa. Cóż, zatem się z Wami żegnam i polecam Wam serię. Do usłyszenia. Pa, pa!